Sponsorem kanału jest L V BET, legalny bukmacher, który ma ofertę dla graczy pełnoletnich. Dzień dobry! Moi drodzy, kolejne ulane testy. Dzisiaj testy z wyjątkowym gościem. Jest z nami Adam.
Uszanowanie, witam serdecznie widzów.
Adam jest osobą wyjątkową, bo wielokrotnie przysyłał nam różnego typu produkty na testy, a także był specjalistą od przypraw.
Dokładnie tak.
Prawda jest taka, że dobre jedzenie jest wtedy dobre, jak się je dobrze przyprawi.
No, przyprawy no to jest podstawowa sprawa, tak?
Adam przywiózł nam zupki. Uwaga, są to zupki marki Jemy i Jemy, wygodnie i smacznie. Co ważne, są to takie zupki błyskawiczne, które możemy podgrzać w garnku albo w mikrofali.
Jedna taka zupka średnio około pięć złotych, to jest czterysta pięćdziesiąt, w niektórych przypadkach czterysta gramów.
Jesteś zupowy czy jesteś drugodaniowy?
Ja jestem bardzo zupowy.
Idealny kompan do przetestowania zup. Dzierżę w dłoniach pomidorową z kurczakiem i ryżem. I podstawowe pytanie, pomidorowa z ryżem czy z makaronem?
Szczerze, wolę z makaronem, ale jak jest z ryżem, to też mi nie przeszkadza.
Tak ona wygląda. Na mięsie z kurczaka, marchewce, pomidorach w postaci pulpy, doprawioną pieprzem i natką pietruszki. Kiedy dopadnie Cię głód albo nie będzie czasu na gotowanie, wystarczy podgrzać. Jaki taki jest Twój podstawowy zestaw przypraw? Bo umówmy się, no, dla mnie sól, pieprz, czosnek granulowany i ostra papryka to są takie elementarz. To jest tak, taka baza, którą zawsze używam.
Mm. Ja osobiście podzielam Twoje zdanie, aczkolwiek czosnek tylko świeży w główce wyciśnięty.
Okej. Kogo Ty masz z lewej?
Drugą klasyczną zupę w Polsce, czyli rosół, również z kurczakiem i ryżem.
Co ciekawe, ja chyba z ryżem y, rosołu to rzadko jadłem.
Pamiętasz ostatni test zupy, jak wyszł, wyszedł skandal z ogórkową z ryżem?
Kapuśniak z mięsem wieprzowym. Są takie dni w tygodniu, kiedy człowiek budzi się zmęczony.
Zobacz, czy jest kminek w składzie, bo jak nie ma, to może być ciężko.
Właśnie. Kapusta powoduje jednak, że ten żołądek będzie pracował.
No.
Tak, przyprawy, w tym pieprz, kmin rzymski, bo właśnie, bo jest kminek i kmin rzymski.
Da. Powinien być kminek coś tutaj. Zupełnie jest inny aromat tego. Kmin rzymski się bardziej dodaje w takich azjatyckich potrawach. Nie ma takich właściwości jak kminek, że, że łagodzi dokładnie.
Łagodzi. Tu dodali też ekstrakt drożdżowy, czyli te drożdże jeszcze, <laughs> jeszcze dają w palnik.
Tak, coś.
Mięsa wieprzowego pięć.
Naprawdę.
Niewiele, niewiele, ale powiem szczerze, kapuśniak czasem, jak wiedzie na takie skołatane nerwy, jest idealny.
Kolejny klasyk, czyli zupa jarzynowa z mięsem ze świni, czyli z, z mięsem wieprzowym, marchew, kapusta biała, ziemniaki, seler, pietruszka i fasola szparagowa. Czyli elegancko.
Klasyk. Zupa, którą przynajmniej raz w życiu każdy z nas jadł, będziemy mieli fajne odniesienie. Zupa warzywna bardzo popularna. Fasolowa jest z kiełbasą wieprzową. Ile tej kiełbasy? sześć procent. Jest tutaj słonina wieprzowa.
Właśnie w moich rękach jest grochówka, również z kiełbasą wieprzową. Kiełbasa wieprzowa również sześć procent grochu, aż.
osiem.
No, chyba zerknąłeś, ale tak, jak, nie, jak strzelali, to jest osiem, osiem.
osiem?
Słonina jest również i wędzona. Z ciekawszych rzeczy jest też askorbinian sodu.
<laughs> No, czyli taki tam E.
Tak, musi coś tam być, żeby to przetrwało dłużej troszkę.
Musi być zupa tajska. W Tajlandii ludzie kąpią się w basenach w okularach.
Można się pomylić.
Można się pomylić. Jeżeli ktoś się pomyli, to i tak cena jest ta sama, pięć dolarów. Seria Zup Świat. Te były zielone, krajowe, a te są takie bardziej ciemne, czterysta gramów, a nie czterysta pięćdziesiąt. Ugotowaliśmy dla Ciebie zupę tajską na mięsie z kurczaka z bogactwem warzyw, trawą cytrynową. Trawa cytrynowa jest chyba charakterystyczna dla tej kuchni.
Tak. Tymczasem indyjska zupa.
Byłeś kiedyś w Indiach?
W Indiach nie.
Ja nigdy nie byłem, ale jakbym był, to na pewno bym zjadł tam zupę.
Też nie byłem. Ciekawe, czy wieprzowinę dodali do, jak jeżeli to jest indyjska. Ale jest niestety coś, za czym nie przepadam, czyli soczewica czerwona.
U.
Kmin rzymski, kurkuma, imbir, kolendra, cynamon, czyli mocno przyprawione będzie to na pewno.
Czy ludzie zwracają uwagę właśnie na te przyprawy właśnie podobne do kuchni indyjskiej, które na co dzień jak gdyby nie są używane w Polsce? Jak gdyby patrzysz procentowo, ile schodzi tych przypraw właśnie orientalnych?
Yy, powiem tak, kiedyś na początku, yy, znaczy wprowadzam tam systematycznie powiedzmy jakąś daną przyprawę, no i patrzę, jeżeli jest zainteresowanie nią, no to tak, no zazwyczaj z tego typu przypraw to garam masala, tandoori masala, tego robimy.
To ciągniesz dalej. No i oni też dużo curry dodają do wszystkiego.
Tak, curry dużo, a z kolei Polacy tak niekoniecznie. Dużo osób kręci nosem, jak widzi, o curry to nie, to nie.
Mhm.
Curry to są liście, tak jak liść laurowy na przykład w takiej formie, to też są liście curry i właśnie na bazie tych liści są te różnego rodzaju mieszanki curry robione.
Okej. Link do strony Adama będzie pod tym filmikiem. Uwaga! Minestrone. Mi się kojarzy z Włochami ta zupa. Zachwycisz się bogactwem smaku warzyw i dodatkiem makaronu muszelki.
Powiem więcej, mój ulubiony. To jest taki biały kruk, jedyna zupa z makaronem w zestawieniu.
Wystarczy podgrzać, by poczuć smak włoskiej zupy minestrone. Warzywa dwadzieścia dziewięć. Marchew, cebula, fasola, cebula. Dwa razy cebula? Nie, cukinia. Ziemniaki, pietruszka, fasola biała drobna i seler naciowy z pszenicy durum. Yy, lubczyk, muszę cię zapytać.
A to...
Niektórzy mówią, że jest jakiś element afrodyzjaku w nim.
No, niby jest, no ale to tak bardziej...
Za dwa kilo trzeba zjeść.
No, albo i lepiej. Mi się wydaje, że jest dużo ciekawszych afrodyzjaków niż lubczyk. Na przykład katuaba jest takie, taki kora drzewa.
Zdradź. Mhm.
I nawet jest takie powiedzenie brazylijskie, o ile dobrze kojarzę, że do pięćdziesiątki działa, działa facet, a po pięćdziesiątce katuaba.
Daję radę. Jest to dostępne w Polsce?
Jest dostępny, u mnie też nawet dostaniecie. Zapach jak to drewno, nie?
Jak ktoś chce być piękny i gładki, to musi cierpieć, no więc...
No tak, no. Trzeba cierpieć. Krwienie, no bo wiadomo, tu chodzi o krew, nie? Głównie w tym temacie.
Tak, bo jest to narząd, przypomnę, który nie ma w sobie kości. Lecimy dalej.
To już chyba ostatnie, czyli...
Żurek. Inspirowaliśmy się przepisem na tradycyjny żur na zakwasie. Zjesz taki talerz albo michę takiego żurku i masz więcej sił niż po drugim daniu. Tylko trzeba zjeść.
No dokładnie, tak, no i musi być kiełbasa.
Kiełbasa dziesięć procent.
No, sprawdźmy może jeszcze, która jest najbardziej syta w stu gramach. sześćdziesiąt osiem, czyli najbardziej indyjska, czyli ta soczewica, a najmniej, ja tu mam dwadzieścia siedem.
O kur... O nie, to takiej tutaj nie ma. trzydzieści jest.
Czyli jarzynowa, jarzynowa i indyjska.
Czyli warzywna. No. Moi drodzy, to był tytułem wstępu. Teraz magia kina. Spotykamy się już na stole z łyżkami w dłoniach.
Zaczynamy z grubej rury. Zupka tajska jako pierwsza dzisiaj wjedzie na, na warsztat. Kolor taki, powiedziałbym, pomarańczowy.
Ja bym bardziej powiedział, że żółty. Widać marchewki jest dosyć sporo w tym zestawieniu i...
Kukurydza. Widać, że też mleczko kokosowe było grane.
Mhm. Mm. Chyba lepiej smakuje niż pachnie nawet.
No, jest ostrość.
Ale nie za pierwszym razem.
Po chwili, po chwili.
Tak, tak, tak. Pierwsza łyżka była taka subtelna, teraz już czuć power. Ale ja tego mleczka nie wyczuwam, tak jakoś nie, nie dominuje przynajmniej.
Ono łagodzi, ale jak gdyby ostrość jest zachowana. Gdzie jest ten kurczak? Jest.
Jest.
Jest kawałek.
Ja się nie dokopałem jeszcze tutaj u siebie.
Mm, trzeba naprawdę poszukać, żeby go znaleźć.
W zupie za pięć, za pięć złotych będzie nie wiadomo ile mięsa, nie?
Dużo kurczaka, tak. Jest wyrazista.
Fajnie, fajnie, jest pikantne.
Sobotni poranek albo niedzielny. Idzie na pewno na dobrą stronę.
Tak, zdecydowanie tajska, można spróbować, na pewno nikt nie pożałuje.
Zupka tajska. Zobaczcie, ja teraz cały czas czuję, że jest moc w tym. Lecimy dalej. Numer dwa.
Pomidorówka.
Pomidorowa. Z kurczakiem i z ryżem. Jak wyjąłem ją, naprawdę ładnie pachniała, teraz też ładnie pachnie.
Ale kurczak znów się ukrywa.
Znalazłem kawałek, ale jest tak mały, że prawie go nie widać. Ziarenko ryżu jest większe od tego kurczaka.
No, zgodzę się. Hmm.
Było napisane, że ma być tutaj pulpa pomidorowa.
A nie ma dla mnie żadnego wyrazu.
W ogóle smaku i tutaj chyba w ogóle pieprzu nie było dodawane.
Nic.
Jeszcze co do soli, to jeszcze w miarę. Ja nawet jak biorę na łyżkę, to ja nawet nie widzę tutaj kawałka pieprzu.
Dziwny pomidorowy posmak.
Ten kolor nie jest taki klasyczny czerwony, on jest taki żółto-pomarańczowy, czyli
Tak. Może nie jest jakaś fatalna ta zupa, ale spodziewałem się więcej. Jeszcze tu widać.
szczebelek niżej zdecydowanie od, od tajskiej.
Tak.
Niestety, ale w tej kwestii jesteśmy na nie.
Pomidorowa nie, ale też nie jest jakaś fatalna, więc można doprawić i też, te, też ujdzie w tłoku.
Jest zjadliwa, pomidorowa leci na stronę złą. Zupa fasolowa ma być z kiełbasą wieprzową. Zobaczymy, czy też jest.
Ja się pochwalę, że Piotr tutaj dzielnie ładował. Mam więcej kiełbasy niż fasoli w swojej porcji.
A ja mam i fasolę, a ja mam chyba fasoli więcej, bo fasola była na dnie.
Tam wywar w porządku.
Kiełbasa też ok. Ja bym jeszcze to doprawił, ale sama baza nie jest zła.
Dużo więcej pieprzu, może odrobina majeranku i by był wzór zupa.
Nie no, naprawdę można zjeść.
Więc na plus tu jak na Nie wiem, czy tam wygrzebałeś całą kiełbasę z tego opakowania, czy ten, ale na, naprawdę mimo sześciu procent mi się wydaje, że jest sporo.
I zjadamy ją całą. To jest sporo. Ja miałem sporo i ty też miałeś sporo.
Ja też miałem sporo, tak.
No. Każda łyżka swoje waży.
Ja zostawię miejsce, bo to, żeby później jakiegoś Meksyku nie było specjalnego.
Pamiętajmy, że jesteśmy jeszcze nie na półmetku. Zupa indyjska, moi drodzy. Znaczy ja wiem dlaczego, bo jest dużo soczewicy.
Nie jestem fanem takich smaków. Subiektywnie ja bym tej zupy nie zjadł, ale dlatego
A ja bym ją zjadł. <laughs> Mi to podchodzi. Jest dużo curry. Tu mi trochę brakuje. Ta tajska była lepsza, bo była bardziej pikantna. Ta jest taka... Adaś był na nie, ja jestem na tak, więc pójdzie ona na, na środek.
na środek, znaczy ja jestem na nie ze względu na to, że po prostu to są smaki, za którymi nie przepadam.
To była czwarta zupka, za chwilę piąta, będziemy na półmetku. Five! Powiem szczerze, nie wiem, czy tak się, czym się tak mocno zgrzałem, czy y, jedzeniem tej zupy, czy robieniem, Jedno jest pewne, że jesteśmy w studiu Ariany Grande, jest tu siedemnaście osiemnaście stopni, a na dworzu jest trochę cieplej. Zupa jarzynowa. Jest mięso.
Pierwszy zup.
I nawet są spore kawałki tego mięsa. I jest kapusta.
Zupa dobra, ale jak w każdym poprzednim przypadku, zawsze trochę trzeba doprawić jednak
Tak. Koperku bym dał więcej trochę też. Ale tych warzyw jest sporo.
sporo.
Jest fasolka szparagowa. Pod względem treści jest ok. Po prostu trzeba pod własny gust to przyprawić, ale...
Fajny kalafior, bo
Nie, bo to, bo to jest kapusta taka pokrojona.
kapusta może tak właśnie.
Ale jest poprawna. Jest poprawna. Jakbyśmy mieli do wyboru zupę, a stałaby między nami też butelka, czy wybralibyśmy jarzynową? Poprawna zupa jarzynowa dla dzieci.
Zdrowa, zdrowa. To chyba jest najlżejsza zupa, bo ma tylko dwadzieścia siedem kalorii w stu gramach.
Ojej. To tak jak ktoś jest na diecie, to, to bardzo wskazane.
Idealne.
Ona na pewno idzie na dobrą stronę, ale myślę, że pierwsza nie będzie. <laughs> Żurek miał być na zakwasie, miał być z kiełbasą wieprzową.
Kiełbasa zdecydowanie biała.
No jest chyba na zakwasie.
Nie jest źle. Szczerze powiedziawszy, bałem się, że będzie gorzej z tą zupą.
Ale jest poprawna. Gotujemy jajko, wrzucamy do tego i mamy komplet, no.
Nie wiem, gdzie to była kiełbasa, w której, ale ta jest chyba trochę gorsza.
Gorsza, tamta była lepsza.
Tak, fasolowej.
Fasolowej, tak, zdecydowanie lepsza.
Tak, fasolowej była lepsza.
I więcej było.
Ta się jakoś tak rozpada, więc
Może świnka była po prostu chudsza. Poprawny żurek, ale idzie do rodziny tutaj, do indyjskiej. Lechosław Żurek taki był kiedyś aktor, chyba jest nawet. Zawsze w niedzielę, tradycyjny polski obiad, ma być rosołek. Jest, są kawałki kurczaka.
jest. Kurczaka jest dosyć sporo w porównaniu do tych pozostałych zup. Mało dosyć marchewki jak na rosół moim zdaniem.
No i dużo ryżu. Rosół jak rosół.
Wydaje, że on z koguta chyba jednak nie był robiony.
Raczej chyba nie.
Trochę, trochę się zawiodłem. Myślałem, że ten rosół będzie trochę lepszy, ale tu wyszło może nie tak słabo jak z pomidorówką, ale za dużo minusów moim zdaniem.
Domowy rosół to, to raczej nie jest. No. Jedynie co jest na plus, to jest w miarę mm, słoność odpowiednia. Głowy nie urywa.
Głowy nie urywa, nie jest tragiczna. Myślę, że środek będzie chyba najlepszy tutaj, najlepszym rozwiązaniem dla niej.
Środek. Ani ona wam nie pomoże, ani nie zaszkodzi. Tak wydaje mi się, że po prostu zjesz, bo zjesz. Kawałki kurczaka, które są, to, to są takie wiórki bardziej.
Nie ma tu żadnej nóżki, nic nie pływa takiego.
Poprawny, ale jest sporo do poprawy. Czym pachnie kapuśniak? W tym wydaniu pachnie kapustą.
Tak, zdecydowanie kapusta.
Są kawałki mięsa. To ma być mięso wieprzowe.
Głównie marchew i kapusta tutaj, nie ma, nie ma ziemniaków, przynajmniej w moim, w moim talerzu.
Jest kwaskowy. Oczywiście bym tutaj dowalił furę pieprzu. Smak kapuśniaku jest.
Aczkolwiek ja jestem przyzwyczajony osobiście.
Że na, musi być na ostro.
Musi być tak dosyć pieprznie.
Pieprznie.
Nie, może to wtedy trochę, jak dla mnie kwaśna jest ta, zakwaśna.
Zakwaśna. Może rzeczywiście masz rację, że odrobinę zakwaśna.
Jest taki na końcu taki mocny kwasek. Na pewno jest lepsze to niż rosół. Nie oceniałem.
No, dziurka też lepsza. Troszkę mniej tej kwasowości, bo ona rzeczywiście na sam koniec ma, masz takie wrażenie, że chyba ktoś przesadził. Za bardzo ukiszone i do tego no, trzeba dodać pieprzu.
No i to furę pieprzu, bo tu nawet nie ma jednego ziarenka nawet.
No. Jest odrobina, tutaj widzę, że jakieś są jakieś, ale no to Na taką porcję czterysta czy czterysta pięćdziesiąt gramów, no.
Kmin rzymski też zupełnie nie jest wyczuwalny, mimo że jest, jest tu napisane.
Włoska zupa minestrone, zupy świata.
Jedyna zupa z makaronem w całym zestawieniu.
Fasolka szparagowa, marchew, trochę cebuli.
Nie.
Mięsa tu nie widzę. Tu chyba nie ma mięsa. To jak na warzywną zupę, to całkiem chyba tutaj jak, jakaś przyprawa jest.
Może bazylia. To będzie ta bazylia na pewno.
Może bazylia. Bazylia, tak.
Byłem ciekawy tej zupy, bo nigdy nie miałem okazji spróbować nawet tej takiej nazwy minestrone. Nie wiedziałem, co to jest, z czym śpiewać.
Dorzuciłbym do tego mięsa i byłoby ok.
Może jeszcze trochę papryki, bo tu, zobacz, jak to wygląda na obrazku, jak to wygląda tu, no jak...
Kolor taki no jasno żółto-pomarańczowy.
A tam czerwony jak barszcz.
I ja bym jeszcze odważniej poszedł w tą bazylię.
To ta bazylia tu robi robotę, tak?
To będziemy tu dyskutować, ale wydaje mi się, że chyba nawet lepsza od kapuśniaków. To mówią, kto jada ostatki, ten piękny i gładki. Zupa grochowa przed nami, idę ją przyrządzić. Grochóweczka, najgęstsza z nich wszystkich. Wygląda jak taka trochę papka.
Papka dla dzieci. Kolor mało zachęcający, na pewno nie.
No, zapach jest taki ok.
Zapach jak grochówka, no nie. Ale z mięsem jest bida.
Smak lepszy jak wygląd.
Tak, i to jest bardzo dobra.
<laughs>
Krzty majeranku nie widać, który powinien być.
Powinno by być go aż za dużo. Są ziemniaki, jest groch, jest ona treściwa.
Bardzo zadowolony. Nie wiem, czy jedno z nie najlepszych. Na pewno będzie na podium, bo
Na pewno. Dajmy ją na razie tutaj, a zaraz w podsumowaniu zadecydujemy, kto na podium, a kto, kto nie. To była ostatnia dziesiąta zupa. Sprzątamy na stole i przechodzimy do podsumowania. Słowo podsumowania. Co możemy powiedzieć na temat zup marki Jemy Jemy? Wydaje mi się, że to jest bardzo ciekawa alternatywa, jeżeli mamy coś wziąć ze sobą do pracy, zjeść coś na szybko, nie mamy czasu.
dosyć poręczne są te torebki, nic się nie, nie pobije. Opcja jest jak najba-, naj, najbardziej dobra. pięć złotych kosztowały te zwykłe, około siódemki kosztowała ta y, zupy świata.
W Intermarché macie ten supermarket blisko, pojedźcie, kupicie takie zupki. Zdecydowanie większość tych zup jest na plus.
Tak.
Oczywiście one wszystkie są zjadliwe, one nie, nie powodują u Was od razu grymasu, że jak weźmiecie łyżkę.
Nie jest to zupa jak u Magdy Gessler, to nie, nie oszukujmy się.
Umówmy się, powiedzmy o tych, na które jesteśmy na nie, bo, bo trochę nas jednak zawiodły.
Pomidorowa to był dno, dno, dna.
Żurek poprawny, wydaje się lepszy od tej pomidorowej, ale też nas nie, nie zaskoczył.
Kiełbasa była słaba.
Kiełbasa słaba. Ta indyjska, ja byłem bardziej na tak, Adaś był bardziej na nie.
Ja nie oceniałem. Zawiódł rosół to dla mnie klasyka, no powinno to być tłuste.
Grochówka zdecydowanie. Wiesz co, no ja bym tutaj za fasolową był. Ta fasolowa była dobra. To dajmy ex aequo trzecie miejsce.
Ex aequo trzecie miejsce, dobiegli w tym samym momencie. No a tu klasyki fasolowa, jarzynowa, jak najbardziej na plus, więc dobre smaki, więc
Dobre smaki. Spróbujcie je. Wszystkie te zupy, to co powiedzieliśmy, były robione tak, żeby nikogo nie urazić, czyli jeżeli masz w domu przyprawy, sam możesz je delikatnie przyprawić. Powiedz na koniec, gdzie można Cię znaleźć, jeżeli ktoś chciałby poradzić się w sprawie przypraw, ale przede wszystkim zamówić coś od Ciebie.
U mnie na stronie przyprawy tobago kropka p l, na co dzień jeszcze w Międzyrzeczu, to taka mieścina w nasz, u nas w województwie lubuskim, Gorzów Wielkopolski i w niedzielę też do, w Poznaniu na M jeden jesteśmy dostępni, więc zawsze nas znajdziecie.
Adam, serdecznie Ci dziękuję za to, że przyjechałeś, że byłeś z nami w studiu imienia Ariany Grande.
Dziękuję również.
Życzymy Wam smacznego. Lajki, suby, dzwoneczki i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć.
Uszanowanko.